Czyli mówimy o dziesiątym, bo tutaj jakby ten plan, o którym też Pani wspomniała, to już jakby tyczyłby się te, terminu kolejnego, tak?
Tak, no ale mówimy tutaj do wszystkich, jeżeli ktoś chciałby i dysponowałby jakimiś sadzonkami i chciałby się do nas zgłosić, prawda, to, to mówimy, że mamy plan.
Tak.
I plan jest rozwojowy.
Oczywiście. Pani Mario, Pani Nadleśniczy, proszę powiedzieć, jak będziemy mogli zdobyć te sadzonki? Ile to nas będzie kosztowało?
Pomysł, sam pomysł posadzenia siedmiuset czterdziestu sztuk drzew z okazji jubileuszu miasta Myślibórz jest wspaniałym projektem. Nadleśnictwo Myślibórz docenia to. W związku z tym chętnie będzie uczestniczyło w tym dziele w ten sposób, że po prostu damy w prezencie te sadzonki miastu.
A, no to bardzo dobrze. No to, to, to już jakby mamy temat, jeżeli chodzi o zapłatę załatwiony, czyli otrzymujemy darowiznę.
Oczywiście, oczywiście.
No i bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A żeby uczcić jeszcze pomysłodawcę, możemy kilka buków purpurowych posadzić.
Ale gdzie my posadzimy Krzysiowi te buki?
Gdzieś posadzimy.
Pod domem najlepiej.
Na
<laughs> Może...
Gdzieś posadzimy.
podwórku, na podwórku.
To...
Chociaż jeden buk musi być.
Na terenach niezalewowych.
Właśnie, właśnie.
Czyli reasumując, tego, tego dziesiątego pani prezes, panie prezesie, tutaj zwracam się do Krzysia i do Renaty, powiedzcie, o której godzinie spotykamy się tego dziesiątego na Daszyńskiego?
O dziesiątej.
Jak uważacie?
<laughs> O, bardzo dobrze.
Dziesiątego o dziesiątej.
Nie wcześniej jak dziesiątej.
Bardzo dobrze, łatwo zapamiętać.
Dziesiątego o dziesiątej.
To nie zapomnimy przynajmniej.
Czyli
I każdy ze swoim szpadlem.
Ale właśnie to.
tak, właśnie.
Nie posiadam.
Wszyscy, którzy nas słyszą, są zaproszeni na ulicę Daszyńskiego dziesiątego kwietnia o godzinie dziesiątej. Co trzeba ze sobą wziąć? Oprócz dobrego humoru i świetnej pogody, bo taka pogoda jest na dziesiątego już zaplanowana.
Myślę, że na
Trzeba wziąć po prostu dobre buty i szpadel.
na te lipy to jeszcze dalej trzeba trzeba
A jeżeli chodzi o sadzonki, jeżeli chodzi o yy, ziemię, to będzie ona po prostu przygotowana, tak?
same gazony. Za moment moment i obleją
Jeżeli chodzi o y, wodę, bo też Pani Olu mówiliśmy o tym, że trzeba podlać, to też będzie to zabezpieczone.
miejsce spacerowe, proszę. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze.
Tutaj z pomocą nadleśnictwa będziemy mieli po prostu y, zapewnione materiały, które będą nam służyły do tego, żeby, jak to ładnie Pani Ola powiedziała, żeby ukwiecić ten nasz Myślibórz, tak?
Dobrze, to się
Czyli zadrzewić. Zaczynamy od ulicy Daszyńskiego. Czyli dziesiątego kwietnia o godzinie dziesiątej na ulicy Daszyńskiego. Wszystkich zapraszamy.
Czy tylko Daszyńskiego będzie robiona, czy też yy, te lipy?
To jest pierwszy plan, to jest pierwszy plan.
To jest mowa, Krzysiu, tak jak pani Ola powiedziała, jeżeli nam się uda dziesiątego zrobimy Daszyńskiego i, i kawałek tam na, na Wałówce.
Tak, to jest pierwszy plan. No to jest sto drzew.
Później, no jeżeli można powiedzieć, no to myślimy o siedemnastym, kolejnej sobocie, dlatego że trzeba to zrobić w miarę w terminie kwietniowym, tak? Ale na pewno tego dziesiątego z pomocą pomysłodawcy, jego kamery i jego mikrofonów poinformujemy dokładnie, gdzie spotykamy się siedemnastego i o której godzinie. Na pewno nie o siedemnastej.
No na pewno nie.
Zabezpieczamy dęby na Daszyńskiego i, na, i lipy na Wałówkę, tak?
Tak.
I lipy na Wałówkę.
Dęby na Daszyńskiego i lipy na Wałówkę. Tak, Pani Mario?
Dobrze, dobrze.
Myślę, że wspólnymi siłami
Będą.
Tak będą.
powinno nam to szybko pójść, skoro tutaj są, jest i pan prezes jeszcze naszego takiego stowarzyszenia zaprzyjaźnionego z biegiem myśli. To jest taka nasz, nasze wspólne przedsięwzięcie. Myślę, że nam to szybko pójdzie i, i być może w ciągu tego jednego dnia uda nam się nawet więcej zrobić. Sądzę, że przy takiej sile, jaką dysponujemy, powinno to nam sprawnie i szybko pójść.
Ja myślę tutaj o jeszcze jednej rzeczy trzeba byłoby pomyśleć, szczególnie jeżeli chodzi o Wałówkę. Daszyńskiego to może nie tyle, tylko jeżeli chodzi o ulicę Wałową. Trzeba byłoby pomyśleć o sposobie zabezpieczenia tych nowych sadzonek, czy młodych sadzonek przed tym, co wyprawiają milusińskie pieski. Wyprowadzane między innymi na Wałówkę też tak samo. I tutaj jeżeli my je nie zabezpieczymy, to może się okazać, że po jakimś okresie czasu po prostu z tych sadzonek to się nic nie ostanie.
Oj, to byłoby źle.
No właśnie, dlatego, dlatego tutaj trzeba byłoby jeszcze pomyśleć o kwestii tego rodzaju, że trzeba byłoby je zabezpieczyć po prostu przed działaniem milusińskich niektórych osób.
No ja, no i może zaapelujemy do mieszkańców, żeby uważali z tymi pieskami, jak wyjdą na spacer.
No, sam apel to mało będzie.
No jest to jakiś tam problem niestety, taka jest prawda i ten problem trzeba byłoby rozwiązać.
Nie, no to jest problem akurat w mieście naszym wybitny, bo, bo, bo
No to jak wyprowadzają psy, to na smyczy.
No właśnie.
to, że, to, że psy to, to swoją drogą, ale połamane drzewa na Wałówce i to, to da się zauważyć, tak?
To jedna sprawa.
To już o czym wcześniej wspomniałam, w tamtym roku obsadziliśmy ten, ten mały kawałek od ulicy Wyszyńskiego do, do ulicy jedenastego listopada. Tam weszło nam około czterdziestu drzew.
Niewiele już zostało.
To kasztanowce czerwone, lipy, drobnolistna i lipa krymska, bo to była taka mieszanka trzech gatunków.
Już zniknęły.
No i kasztanowce, lipy miały ponad trzy metry.
I były po prostu wyłamane na, na wysokości pół metra, tak? I jak kasztanowiec jeden ma taką siłę, jeden tam to jest mój y, naprawdę ulubieniec, bo po prostu odbija już trzeci raz i za każdym razem jak go wyłamią coraz krócej, to on gdzieś bokiem y, odbija, ale nie wiem, na ile jeszcze sił mu starczy, więc no tutaj taki apel, no jakoś nie wiem, za, za pośrednictwem może, żeby apelować o to. I, i to jest, to jest, to jest naprawdę tylko i wyłącznie działalność ludzka, no bo pies ani zwierzę czegoś takiego by nie zrobiło, prawda?
Te zabezpieczenia wandalowi nic nie, to nie zabezpieczy.
Nie.
Nie, nie,
Te, te deseczki, o których mówisz, tak, to one nic nie dają. One ewentualnie y, mogą... To, o czym była mowa, jeżeli chodzi o Milusińskich, tak, że po prostu Piesek podchodzi.
tak.
Piesek podchodzi wszędzie, tak? Piesek przez, prze, prze, przez y, siatka dla niego nie jest problemem, czy taki płotek nie jest problemem, tak? My nie możemy się, y, nie możemy za, zakładać, że my będziemy zajmowali się ogradzaniem, y, nie? Siatką, która tak naprawdę zasłoni, nie? Jeżeli się okaże, że coś się stało, to za jakiś czas na to miejsce posadzimy kolejne, tak? I, i, to, nie, i to, to nie jest problem, tak?
Ja myślę, że istotne jest to, o czym powiedział Krzysiu Buczyński w pewnym momencie, że ważne jest dla nas wszystkich, żeby tam pojawiła się, żeby się pojawili młodzi ludzie, Młodzież.
tak.
Żeby każdy z tych młodych ludzi mógł znaleźć, znaleźć tam swoje drzewo i razem z tym drzewem rosnąć, prawda? I wrastać w tę ziemię, używając już języka patetycznego. Jeżeli on będzie miał lub ona to swoje drzewo, to on będzie je pilnował, on będzie o nie dbał i nie pozwoli zrobić jemu krzywdy. I, i z takim nastawieniem i z taką myślą powinniśmy tam dziesiątego kwietnia się pojawić, licząc na to, że młodzież pojawi się tam razem z nami.
I poprośmy wszystkich wychowawców, nauczycieli, żeby rozpropagowała tę ideę, ten pomysł.
Wstęp wolny.
i... Tak, wstęp, tak, wstęp, wstęp wolny jest <laughs> dokładnie. I, I prośba jest taka, żeby właśnie młodzież, żeby dzieci, młodzież, żeby się pojawili tego dziesiątego o dziesiątej na Daszyńskiego. Wtedy jak będziemy widzieli, że jest tak dużo młodzieży, to my nie będziemy się, będziemy te łopaty oddawali, tak? <laughs> Oni będą sobie tamte swoje dęby sadzili i faktycznie, tak jak mówisz, nie? I każdy sobie będzie tego swojego
Każdy, każdy, każdy jak z nas posadzi drzewko, to też będzie przyjemne, bo jak będziemy spacerować sobie z drugą połówką, to będziemy wiedzieć, o, te drzewko to ja posadziłem, no już jest duże, albo tu było moje drzewko.
No nie.
Po prostu ofertę zwiększą na przyszły rok, bo więcej drzew.
Długo ich nie było.
Zapraszamy do naszej akcji Zielony Myślibórz siedemset czterdzieści drzew na siedemset czterdziestolecie Myśliborza. Przyłącz się do nas.